Nazajutrz Jan znowu stał w tym miejscu z dwoma uczniami. I gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: Czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Ten fragment zgrabnie pokazuje, skąd się bierze Kościół. Wspólnota ludzi zebranych wokół Jezusa, słowa, które stało się ciałem. O tym było wczoraj. A dzisiaj widzimy Jana Chrzciciela, który pokazuje: oto baranek Boży. Moja wiara bierze się stąd, że spotykam ludzi, którzy już wcześniej rozpoznali Jezusa. Spotykam świadków. Podziwiam, ile mają w sobie pokoju serca, podziwiam ich pełną radość, miłość, zdolność do poświęceń. Mogę jakoś nawet im zazdrościć tego, że też chcę tak żyć. I w zaufaniu do tych ludzi przyjmuję, że to, co mi mówią o Bogu, jest prawdą, nie jest kłamstwem. W zaufaniu do nich ruszam za Jezusem, dlatego że nie wystarczy mi to ludzkie zaufanie. Nie wystarczy mi, że moi rodzice wierzą, że ksiądz w kościele wierzy, że ktokolwiek inny, kto jest wierzący, wierzy. Ja sam chcę mieć to doświadczenie żywego Boga. Dlatego ruszam za Jezusem i liczę na to, że spotkam się z Nim twarzą w twarz. Tak też się dzieje tutaj. Jezus, tu jest napisane, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za Nim, rzekł do nich. Bardzo znaczące jest to słowo ujrzawszy, dlatego że patrzenie patrzeniu nie jest równe. Mój nauczyciel od fizyki mówił, cała klasa patrzy, dwie, trzy osoby widzą. I rzeczywiście, ewangelista używa tutaj specjalnego określenia na szczególny rodzaj patrzenia. Jest napisane theasamenos. Użyto tu czasownika, którego sens najlepiej oddaje polskie słowo wpatrywać się. Jezus wpatruje się w tych dwóch uczniów w taki sposób, że oni już nie tylko się za nim skradają, ale że idą do niego do domu i tam zostają. Jeszcze przyjdzie czas na kazania, jeszcze przyjdzie czas na wykład moralności. Ale teraz najważniejsze jest spotkanie z żywym Jezusem, który kocha. Doświadczenie Bożej miłości to jest fundament Kościoła. Ciąg dalszy jutro.